Kochani widzowie, chciałem poinformować, że można mnie wspierać na moim kanale YouTube. Tam jest kwota chyba 8 zł, 20 zł i coś około 100 zł. Można kupić abonament, być wspierającym mojego kanału i serdecznie zapraszam, jeśli ktoś chce naprawdę poświęcić swoje pieniążki raz w miesiącu na mój kanał, to zapraszam do wykupienia abonamentu. Można używać wtedy dodatkowych emotek. Im więcej będzie wspierających, tym więcej będę mógł dodać takich emotek, a mam w zanadrzu, wiecie, że na Discordzie mam tych emotek bardzo dużo do dodania. Tak więc mogę dodać naprawdę na YouTube więcej. A na razie są dwie, bez wspierających. No i tak. A druga sprawa to co będzie na tym filmie? Proszę Państwa, nie będę nagrywał wiejskiego życia, a World of Tanks Blitz. I właśnie pierwsze, co chcę zrobić, to uruchomić Blitza na BlueStacku. Dlatego na BlueStacku, bo na BlueStacku, tylko na BlueStacku, właśnie to oni to trochę źle zrobili, kurczę. Tylko na BlueStacku można oglądać reklamy. Nie chcę pobierać tekstur HD tutaj w ogóle do Blitza, bo ja nie mam zamiaru grać, bo na Androidzie to porażka to jest granie w Blitza. No ale jest tutaj taki fajny pakiecik. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą. Może ludzie grający w World of Tanks Blitz nawet nie wiedzą, że tutaj codziennie można sobie w tym miejscu, tutaj po prawej się pojawia reklama, odebrać 50 zł. Za darmo. Tylko co 2 minuty oglądasz 5 reklam. Po 2 minutach pojawia się następna i 5 reklam po 10 zł odbieracie sobie i bez reklam macie jedynie te pojemniki tutaj, nie? Czyli 3 pojemniczki co 7 minut, jeden raz dziennie. Te. No i tutaj jest chyba pojemnik co 3 dni, a tutaj raz w tygodniu rzadki epicki, nie? I to tutaj dodatkowo jest pojemnik filmowy, można zdobyć też jakieś nagrody. Ja dzisiaj zdobyłem kamuflaż, o, skrzący blask kamuflaż darmowy. Z tej właśnie skrzyneczki, nie? Udało mi się. I mogę używać darmowy kamuflaż bez płacenia monet właśnie w wot blitz. Ale inna sprawa właśnie, że tutaj jest, jak ktoś nie lubi dużo grać w WOTA, a ja jestem taką osobą, ja nie lubię dużo grać w WOTA, ja sobie zagram 2-3 bitwy i mi starczy dziennie, nie?
A jakbym miał grać z 50 bitew, to ja bym zrezygnował z tego WOTA. No i na pewno nie z WOTA oryginalnego, tylko WOT Blitza, bo lubię WOT Blitza. No i przechodzimy tutaj, oglądamy reklamę. No tak, ale nie będę grał przecież z kontem premium 20 minut na BlueStacku, bo przecież na Androidzie Blitz w ogóle to jest porażka, nie? No to się nie da grać. Jedynie co jest fajne, to autocelowanie, ale no szkoda, że nie ma autocelowania na komputerze. I dobra, potwierdzam, mam 20 minut premium, tak, niech to zniknie, to u góry, poczekajcie, bo już nie dostanę tej misji. 20 minut, tak więc pyk, czyszczę, pyk, zamykam BlueStacka i odpalam BlueStacka na Steamie. To jakieś ikonki, ja coś tutaj robiłem, a wysyłałem komuś, robiłem miniaturki. Dobra, i odpalam Blitza na komputerze. I tutaj można sobie pograć na darmowym premium World of Tanks Blitz. Nie płacić 2,5 tysiąca golda za miesiąc. Można mieć codziennie rozrywkę do pogrania. I pięknie. I mi tutaj pisze, twoje konto wygasa. Fajnie, mam jeszcze 19 minut niecałe. Super. I nie wiem, czy widzieliście taki czołg Tankenstein. Miałem trochę złota, a miałem trochę kupionego złota. Jeszcze kiedyś wydawałem pieniążki na tą grę. Tak. I tutaj kupiłem Tankensteina. To jest Frankenstein, nie? Tylko że jak wiadomo, czołgi to są tanki, no to jest to Tankenstein, nie? No i co on tutaj ma w ogóle? Gdzie tu się patrzy w ogóle na ekwipunek? Gdzie tu są ulepszenia materiałeksy? Tu jest kamuflaż. Dziwny czołg to jest, bo on ma takie coś brzydkie, takie nietoperze. Jak się zainstaluje te nietoperze, to latają cały czas na nim na nietoperze. Mi się to w ogóle nie podoba. Więc ja te nietoperze usuwam, ale dziwny czołg, bo w ogóle nie może mieć kamuflaży, nie? No i to jest bardziej widoczny, nie? No. Czekajcie, stopień tutaj. A, już wiem! Tu się wchodzi. Nie, to jest drzewko, zaraz. Gdzie tutaj są ulepszenia? To są wiadomości, powiadomienia, konto premium wygasa. Ja już zapomniałem, gdzie tu się patrzy na wyposażenie tego czołgu Tankenstein. No bo chciałem się pochwalić tym Tankensteinem. Tu jest amunicja. Cholera, mało gram w WOTA, naprawdę. Tu są zapasy, mam rzeczywiście założone zapasy. Cholewcia, no jak można nie wiedzieć, gdzie tutaj jest, żeby zobaczyć. To jest wyposażenie, to sobie wyposażyłem tak jak trzeba. Chyba.
Tak. Doładowanie szybsze, szybkostrzelność, bo on długo przeładowuje. No i... Dobra. Gdzie tu się patrzyło? Kurde. Nie wiem. Dobra, ja nie chciałem pokazać, jakie on ma działko i w ogóle, jaki sprzęt, co tam jest na nim, ale zapomniałem, gdzie to się patrzy. Dobra, nie ma czasu zwlekać. Może nawet wytnę ten kawałek, czyli idę do bitwy. Mam jeszcze 16 minut premki, tak więc polecę Tankensteinem sobie zawalczyć. Ale powiem, nie patrzcie, jak ja gram, bo ja jestem noobem, totalnym noobem, cholernym noobem w World of Tanks Blitz, bo nie pamiętam żadnej mapy, naprawdę już nie wiem, kurde, jest tutaj mapka rzeczywiście w lewym rogu na dole, ale nie pamiętam, jakie są mapy, jak należy jechać. No ale się orientujmy, że tam jest baza wroga. Po prostu po lewej u góry, nasza jest po prawej na dole, tak więc oni przyjadą z tamtej strony. Tu, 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 tu. Dobra. No i powiem, że ten czołg nie jest taki zły, tylko ma to maskowanie słabe. Ale to maskowanie to tam walić to, nie? Dobra. Ja tak się nie wychylam. W sumie, czekaj, ja jestem siódmy tier tutaj tylko, a są ósme tiery, nie? Czyli... O, już mnie wyświetlili i uszkodzili. No masakra. 400 obrażeń mi zadali. Ja pierdziule. A ja nikogo nie wyświetliłem, no. O, tam są. Tam są, tam są, tam są. Dobra. To trzeba komuś tam spróbować zadać obrażenia. U, fucking shit. Ale mi wyjechał ten IS-2. Nie wiem, czy ja... Bo tutaj w odbicie nie da się zadać obrażeń sojusznikowi. To jest zablokowane, ale no brzydko mi wyjechał, kurde, nie? Bardzo brzydko mi wyjechał. Mam nadzieję, że więcej mi nie wyjedzie tak. Proszę cię. Proszę cię. I się kochany. Nie wyjeżdżaj mi tak. No, a nagrywam bez kamerki, bo nie wiedziałem, gdzie ona będzie przeszkadzać w sumie. A mam ustawioną do nagrywania wiejskiego życia nad morzem. Wiedziałem, że mnie wyświetlą i uszkodzą. Ja pierdziu! Czemu ten pocisk musiał polecieć na samym dole? Nie mogę. Tam ktoś jest. Ale nie widzę go. Dobra. Czemu ten pocisk musiał polecieć centralnie dołem, kurde, a nie środkiem? Dobra, tego gościa już zabili tam.
Tam jest. Dobra. Ja może gąski sobie ustawię tak, żeby nie mieli szansy uszkodzić. I właśnie, i to właśnie zadziałało. Zablokowałem uszkodzenia. I właśnie, no wyjeżdżaj, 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 kolego, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, pyk. O, udało się. 508 obrażeń. No niestety teraz dostałem, ale hity dostałem, niestety oberwałem. Konkretnie oberwałem. Niestety, już jestem na jednego strzała do zabicia w tej chwili. I tylko jedno obrażenia zadałem w tym momencie. Słabiutko, słabiutko. Znowu mnie podświetlili, tak więc trzeba się schować. O, tam wyjechał, u góry. Ale on ma wieżę twardą. Nie, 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 nie. Ja nie, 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 ja się tak nie bawię. On ma wieżę strasznie twardą, mi się tą wieżą może wychylić właśnie. To jest trochę nie są. No dobra, część pocisków to jest dłuższe przeładowanie, masakra. Mam tu zestaw naprawczy? Mam, czwóreczka. Pyk. Moduły sprawne. Dobra. I to się przeładowywuje 74 sekundy. Ja zapominam używać w ogóle modułów naprawczych, nie? Ale tutaj sobie użyłem. O, masakra. Ja już widzę, jak od niego dostaję. Jejku! Ja to nie mam skilla normalnie w tą grę. Ja pierdziule. Naprawdę nie mam skilla w tą grę. Ja nie umiem grać. Ja pierdziule, jaki ze mnie debil jest. Jaki ze mnie jest palant, kurde moty. Uciekaj, XaNtoR, bo w dupę dostaniesz zaraz. I ten. Nas jest w sumie 4 na 2, nie? No ale ja tu zaraz zginę. Ja tu zaraz padnę, kurde. Dziwne, że ja jeszcze żyję w ogóle. 150... No patrz, no kurde, no podświetlają mnie. No mam niestety słabe ukrywanie się. A tamci mają dobre, nie? Długa bitwa, bez sensu, kurde. Premium mi się kończy. O nie, no chciałem powiedzieć, no dobra, zjeżdżam już. Ale dobra. Później sobie zobaczę, jakie podsumowanie bitwy. I ile mam jeszcze premki. Trzeba zobaczyć. No tu na razie podsumowania bitwy nie zobaczę. Mam jeszcze premki 11 minutek. Bardzo chwalę sobie czołg IS-3. Bardzo fajny, tylko czemu ja nie mam kamuflażu na tym IS-3? Wiem, bo miałem premium i założyłem kamuflaż premium. Ale mogę sobie, patrzcie, założyć ten kamuflaż właśnie O! A gdzie on jest, ten wygrany kamuflaż? Ale tutaj jest kamuflaż premium. Mogę sobie użyć kamuflaż, który jest dostępny, jak się ma konto premium. Pyk, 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 pyk. I używać go. Ale bardziej chciałbym zagrać sobie lowem. O właśnie! Na lowie mam ten kamuflaż. O, patrzcie, ale jaja. No właśnie. To znaczy, że jak się ten kamuflaż aktywowało na jednym czołgu, to można go używać tylko na jednym czołgu. No to lipka trochę, nie? Lipka, lipka. Tu mam jakiś odblokowany też na luwa. O nie. On kosztuje. To czemu jest kłódka zdjęta? Jest kłódka odblokowana, ale to trzeba kupić. Nie, no dobra. Mam kamuflaż taki błyszczący. Co to jest? Na luwie i zagram sobie luwikiem, nie? Specjalnie nie mam zapasów założonych, bo to jest czołg do zarabiania kredytów, nie? Tak zwanych. Więc nie używam zapasów na tym, no bo to bez sensu wydawać na zapasy, jak ten czołg w sumie ma służyć, żeby zarobić sobie na jakieś tam zapasy, nie? Na innych czołgach. No, a to jest tutaj... Ja ten czołg pokochałem od oryginalnego WOTA dawno temu, już na początku go kupiłem. Ja miałem szczęście, bo na oryginalnym WOcie jeszcze tego Lowa kupiłem za 7,5 tysiąca złota. A później to już chyba był za 15 tysięcy albo więcej. Dobra, ale szybko załadowało jakoś. Tutaj szybko ładuje do bitwy, nie? Wot Blitz. Dobra, i mam Lowika, jaką brzydkość. Nie, to w ogóle jest porażka, że to jest niby gra z pierwszej, w drugiej wojny światowej, ale ten Blitz jest okropny. Świecący, błyszczący, jakiś mieniący się, kurde, w złotym świetle, kurczę, czołg Lowe. No, porażka, przecież to w ogóle nie jest podobne do jakiejś gry wojennej. To jest jakaś bajka normalnie. To jest jakieś fantasy albo science fiction normalnie. No, nie, mi się to osobiście nie podoba, że ten mój czołg Lów tutaj ma takie coś świecące na moim pancerzu, no ale daje mi to kamuflaż, nie? Daje mi to ochronę. Dobra. Tutaj już wyjeżdżają i puk! Proszę bardzo. Masz obrażonka. O, udało mi się zablokować. Ja nie mam naprawy gąsienic tutaj, ale dobra. Naprawiły się gąsienice. Szybciutko. I. Tak się troszkę wychylę. O, podświetlili mnie. A kto mnie tutaj uszkodził, kurde? Nie widzę go. Ja pierdzielę. Kto mnie tutaj uszkodził? Nie widzę go.
No dobra. Widzę, że tam coś się dzieje też. I nie wiem, czy w tamtym miejscu będę mógł dosięgnąć któregoś czołgu. Bez sensu to był strzał. Jeszcze się podświetliłem na dodatek tutaj. Dobra, to trzeba tutaj podjechać. Lowe to zawsze był czołg wolny, ale są czołgi wolniejsze, nie? Jeśli chodzi o jazdę. No bo wieża zauważyłem, bardzo wolno się odwraca w tym luwie. W dupę mnie ktoś strzela, masakra. Ja pierdzielę. Gdzie oni są? Ja pierdzielę. Jednego mniej. Dobra, ale w dupę ktoś tutaj mnie atakuje, tak więc trzeba się szybko obrócić, bo w dupę to szybko bym zginął. Nie ma szans. Bardzo szybko bym zginął w dupalca. I dobra. Widzę, że ktoś tam raszuje szybciutko. Oni już raszują. O, masakra. Jak to? Nie widzę go. Masz! Ale ja nie zabiję luwem na strzała. Nie, nie, nie ma szans. Jejku, mało nas tutaj zostało. Dobra, Luf ma dosyć szybkie przeładowanie. Masz. Ale on ma dużo HP, ja pierdziulę. Luf nie ma takiego wolnego przeładowania, dosyć szybkie ma. A masz tarana, kurde, 101 obrażeń. Ja tutaj sam zostałem już tylko tak, więc jeszcze jedno zdążę obrażenia zadać i padłem. Dobra. Ale misję zakończyłem. O. <laughs> Jakąś misję zakończyłem. Porażeczka, porażeczka. Ale na tym czołgu Luwe nie chodzi o to, żeby wygrać, bo kredyty i tak się zarabia. O. Raid Guild? O, masakra. Raid Guild. Gdzie jest Discord? Gdzie jest Discord? Gdzie jest Discord? Szybko, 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 szybko. Discorda wyłączyłem. Ja pierdzielę. No tak, żeby nagrywać tego. Muszę szybko. Ciekawe, czy zdążę, jak miałem wyłączonego Discorda. Szybko, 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 szybko. Discord pieprzony. Task Force.
Task Force, szybko, bo jak się ma tego pieprzonego, kurde. RPG, RPG Guild Raid. Uff, zdążyłem. Ale ciekawe, czy jeszcze się załapie na RPG Guild Raid. Właśnie, właśnie, właśnie. No to macie taki content z gry RPG, Epic RPG. Tak, Reminder. O, jest, let's raid. Pyk, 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 pyk. Udało mi się. Fajnie. Udało mi się. Super. No i tak. Przy okazji się przydarzył kontakt z Epic RPG, bo tutaj ten... Gram w tą grę. Też gram w tą grę. Tylko że nie wiem, czy komuś się ta gra po prostu podoba z moich widzów, ale mi ta gra się bardzo podoba. I mam tutaj już wysoki poziom, tak więc mogę troszkę zaprezentować. Tutaj sobie oczywiście używam komendy normalnie dostępne dla człowieka, który już jest po prostu ascended, czyli taki nie jakby bogiem trochę jestem tutaj w tej grze. Wielu bogów tutaj jest i jestem po prostu... Tutaj w tej grze chodzi o to, żeby po prostu przechodzić kolejne array, strefy od 1 do 15 i robi się to od 1 do 15 przechodzi się area i później przy 15, już nie zawsze oczywiście jak jest time travel, tutaj time travel, o to time travel niższe, no to trzeba wcześniej przechodzić sobie time travel. A jak już ma ten time travel dosyć wysoki, to się przechodzi do TT area 15 i później pół time travel 17, 18 i coraz łatwiej, nie? No i tak fajnie sobie tutaj gram. Właściwie co minutę można robić hunt. Oczywiście ja robię hunt hard mode, bo od 15 arei właśnie jest dostępny, czy od 14 chyba jest dostępny hard mode. No i tak. A co do Blitza, oczywiście, ile ja tutaj zarobiłem kredytów? Czy tu jest pokazane w ogóle, ja zarobiłem kredytów? W tym miejscu chyba nie. W tym miejscu są obrażenia i moje miejsce, tak? Moje miejsce jest drugie. Tutaj gościowi rzeczywiście dużo lepiej poszło. Rzeczywiście nikogo nie zabił, ale zadał no tak No dwa razy więcej nie, ale dużo więcej obrażeń ode mnie, dlatego jest pierwszy. Fajnie. A gdzie tu są moje zarobki? Tu chyba w wiadomości trzeba wejść. Powiadomienia. Tak, 74 tysiące i pół tysiąca kredytów. A wcale obrażeń nie miałem aż tak dużo, tak więc fajnie. I ten, a zresztą ten Tankenstein to też jest czołg premium, tak więc na Tankensteinie też zarobiłem. Jeszcze bardzo dużo dostałem doświadczenia, bo razy 5 ma ten czołg i tutaj pyk, pyk, pyk. Mnie to wkurza, że to tak się wyświetla. Po co to zrobili takie głupie? I dopiero teraz się pojawia właściwe. Masakra, ja nawet na to poprzednie nie patrzę. No i tak, ja jestem Tankensteinem, niestety bardzo słabym graczem tutaj wyszedłem. Ale nasi tutaj pięknie tukli, po dwóch, po trzech, po jednym zabili i fajnie tak poszło. A w tej chwili już nie mam konta premium, bo mam go jeszcze tylko 30 sekund i już nie ma sensu grać. Nie? No. I tak to wygląda. Ale zarobiłem. Bo tak, bo Tankenstein to jest oczywiście czołg premium, Lowe to jest czołg premium. Czyli właściwie praktycznie to na tym Tankensteinie też nie powinienem mieć tych zapasów, nie? Jak to jest czołg do zarabiania. Ok? Rozumiemy się. Bo po co na czołgu premium takie coś? Su-122 tutaj prawidłowo też jest czołgiem premium. Bo to jest wygrany czołg, chyba z jakiejś skrzynki. Su-122 44 oczywiście, no i ten. Ale co ciekawe, czemu amunicji w ogóle nie ma wybrany ten Su-122. Jakaś aktualizacja musiała być. No. Ale gdzie tu, ej, gdzie tu się patrzy, jak mam ulepszony czołg? Czyli wchodzę w tak. No powiedzmy Tankenstein, to jest niemiecki czołg. Tankenstein, nie? To jest czołg premium. Gdzie on jest? Nawet go tutaj nie widzę. Czołgi premium. No nie, nie ma go nawet na liście. Nie, ja nie wiem, jak zobaczyć po prostu ulepszenie tego czołgu. Nie pierdziu, ale ja jestem noob. Czekajcie, to jest tutaj wiadomości jakieś, to jest tutaj coś tam. Tutaj jest Pluton, D, B, B, To jest klan. To są misje, właśnie zrobiłem jakieś tam. Pyk, pyk, pyk. Tutaj powiadomienia, że konto premium wygasło. Do cholery, gdzie zobaczysz, jakie ja mam działo na tym czołgu? Tu jest załoga. To nie. Chociaż... Nie, to jest mocniejsze przebicie. Dobrze, to jest najlepsze. Tu jest stopień. To nie. Mogę sobie rzeczywiście zwiększyć stopień na Tankensteinie. Jeszcze raz mogę zwiększyć stopień na Tankensteinie. Jeszcze raz mogę zwiększyć stopień na Tankensteinie. I już nie. Dobra. Ale tu jest kamuflaż, którego nie mogę mieć na Tankensteinie. Materiały eksploatacyjne mam założone. Zapasy, amunicja, wyposażenie. A gdzie jest naprawdę, jak zobaczyć, jakie ja mam działo na tym czołgu? Jak to? Tutaj? Tutaj? Tutaj nie, bo tutaj są te doładowania. Nie? Tu nie. Tu nie. Prawy myszy? Nie. Prawy myszy działa tak samo, bo to w sumie jest ceny. Uff. Ciężka sprawa, ciężka sprawa. A przy okazji mam chyba, nie wiem, czy ostatnią, czy jeszcze mam dwie skrzyneczki. Tak, jeszcze jedna skrzyneczka, tak więc sobie otworzę pięknie. Nic specjalnego tutaj nie ma, tak. O, awatar, twarde ultimatum, ale ważny przez 3 dni, czyli słabiutko. Ja mam awatara, tego awatara, co tutaj mam, o, tego, to jest zakupienie Tankensteina. Właśnie, zakupienie Tankensteina go dostałem. No i podoba mi się. No. I tyle oczywiście, filmik dosyć długi, fajnie, ale mam bardzo szybki internet, mam 100 megabit uploadu! Tak więc ten film się wyśle bardzo szybko i YouTube go będzie przetwarzał dużo dłużej niż mi się wyśle. Tak więc trzymajcie się ziomki, ziomale, kochani, i pozdrawiam i na razie. I pewnie jeszcze nagram niektóre bitwy z World of Tanks Blitz, bo powiem, że chce mi się grać na razie w World of Tanks Blitz. Czyli trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 pa!